Cześć, dzisiaj robimy płukanie instalacji, która ma już za sobą 30 lat pracy, a nawet i więcej. Zaraz pokrótce Wam pokażę co i jak. Jak to wygląda. Kotłownia jest po modernizacji na kotłociół peletowy. Trochę partanina taka moim zdaniem. Tutaj wynikła jakaś. Ale zaraz wszystko ogarniemy. Się podłączę i zobaczycie co dalej. Właśnie zacząłem płukanie. Zaraz pójdziemy do kotłowni zobaczyć co się tam dzieje. Pompa ewidentnie działa, bo się pieni. Mam podłączony już powietrze, filtry i będziemy za jakiś czas sprawdzać co się dzieje. Już powoli słońce wstaje. Wcześniej zacząłem o 6:30. Zaraz pokażę Wam pierwsze efekty płukania. Nie, wygląda to nieźle, ale liczę na coś więcej. Filtr mam już otworzony. Zaraz tutaj to jest jakieś 15 minut. Zaraz wezmę, oczyszczę to i będę płukał dalej. Jeszcze kilka godzin przed nami. Ogólnie pokażę Wam może instalację, a może i nie, może się uda. Instalacja jest dość skomplikowana i myślę, że dlatego ktoś tutaj co montował sobie nie podołał za bardzo. Tutaj jak widzicie jest zawór czterodrogowy. Mamy tutaj zasilanie podpięte i tutaj jest siłownik. To jest wyjście z powrotu z instalacji i jednego powrotu z instalacji. To jest zasilenie na zasobnik ciepłej wody. No i tutaj niby mamy ochronę powrotu taką tak zrobioną. Tylko co z tego, jeśli bezpośrednio z strójnika mamy na zasobnik ciepłej wody i ona nie przechodzi przez żadne podmieszanie, czyli już zimna woda trafia na wymiennik w kotle, znaczy no na palnik, tam no płaszcz wodny. Do tego dochodzi drugi powrót, który idzie w podłodze i on też jest bezpośrednio wpięty do instalacji znaczy do kotła. I myślę, że to dlatego ta instalacja też nie grzeje tak jak powinna. Płukanie postępuje. Zaraz będziemy robić czyszczenie kolejne bagnetu. Trochę się nazbierało.
I będziemy płukać dalej, aż będzie czysto. Mam tu pacjenta, który właśnie ożył. Nagromadzone osady zablokowały przepływ w głowicy, znaczy zaworze termostatycznym. Dopiero pomogło przyciśnięcie go tak, żeby w ogóle to jakkolwiek się ruszyło. Rozruszać trzeba było. Teraz pełny przepływ idzie właśnie tym grzejnikiem. Od razu słychać, że pompa ruszyła. Samą czynność będę musiał powtórzyć co najmniej jeszcze 6 grzejnikach. No, tak to się kończy zaniedbanie instalacji. Później coś nie grzeje, za zimno, nie można wyregulować. Słyszycie to? Ten syk to jest ten dźwięk, który oczekujemy od instalacji przy płukaniu. W tej chwili mamy pełny przepływ. Nic nam nie tamuje. Będzie hulać. Pamiętajcie o dbaniu o swoje instalacje. One też się psują. Kolejny grzejniczek, który potrzebował pomocy naszej. Ach, te nasze polskie instalacje. <laughs> I trzecie, zbieranie syfu z bagnetu. Mamy tutaj małego magnetytu jest stosunkowo niedużo, ale jest dużo takich wielgaśnych kawałków rdzy. One zatykają głowice, oblepiają wirniki pompy, a później się wszystko kaszani. Będzie bodajże czwarte czyszczenie bagnetu. Wygląda tak. Jak widać, z płukania na płukanie mamy dużo grubych frakcji, które się nie podnoszą za bardzo w instalacji. No ale oceniam stan instalacji na agonalny, przynajmniej jeśli chodzi o armaturę. Nawet zawory kulowe nie trzymają tak jak powinny, a zawory od termostatyki już całkiem trzeba zruszać wszystkie. I no, będzie trochę zabawy dzisiaj.
Tutaj mam co wylałem jak na razie. No szmulcu. Dobra, czyszczę i lecimy dalej. Będzie kolejne czyszczenie filtra. To jakieś pół godziny temu ostatni raz czyściłem. Teraz jesteśmy na parterze. I o, co mamy tutaj? Grube frakcje. Oczywiście zawory wszystkie się blokują po kolei. Najpierw puści trochę wody, później się blokuje. I tak w koło. Trzeba to wszystko usunąć z układu. Dobra, działamy. Jak widzicie, cały czas płuczę, płuczę, płuczę. Jest godzina 13. Zacząłem o godzinie 6. Dalej wypłukuję grube frakcje. Przed chwilą płukałem, jakieś 5 minut temu. No i wyłapuję, wyłapuję. Tutaj chude, ale tutaj cały czas takie grube jak piach. Dobra, niech to jeszcze się pomoczy, bo to i tak jest za mało, żeby czyścić, se ręce brudzić. Pompa daje radę. Teraz odkręcam zawory grzejnikowe, te cały zestaw z dławikiem, żeby jak najwięcej przeszło wody przez grzejnik i oczyściło zawór, bo jeden zawór jest tak zabity, że będę musiał go rozebrać i oczyścić ręcznie. Także nie zawsze wszystko da się pompami uzyskać. Pompa dzielna. Teraz dobijam sobie wody, bo wygoniło mi całe powietrze, to trzeba dolać. No. Skazitelnie czysta. <laughs> Dobra, lecę dalej męczyć się. Podobno grzał najgorzej, a słyszycie, co się dzieje teraz? Efekt płukania znakomity. Ale nie dość, że jest gorzej grzał, to jeszcze zabudowane jest, no. Zobaczymy, co dalej. Ogólnie ten grzejnik to on grzał jako tako. O, teraz ten grzejnik, co tu jest, nie grzeje wcale. Znaczy nie będzie grzał w ogóle teraz. Bo zawór tutaj jest zabity cały syfem do klank. Muszę to rozkręcić, powystukiwać i wtedy wróci krążenie mu. Ale to za chwilę. Już teraz chyba idzie szóste czyszczenie filtra. Na razie włączyłem pompę, bo muszę jeden filtr, zawór udrożnić. Tak jak widzicie, cały czas tutaj narastają takie grube grudy. Muszę jeden zawór udrożnić, rozkręcić go, bo jest zabity.
Tak więc jeszcze trochę mi zajmie. Jest godzina. Zaraz tu sprawdzę na telefonie. 14. No to jeszcze trochę mi zejdzie tutaj. Kolejny sukces osiągnięty. Ten grzejnik, który sprawiał problemy, już hula. Poczekam jeszcze, przepędzę przez niego trochę, żeby osad wypędziło cały, jaki będzie. I będę schodził do piwnicy. Tam też bydlaczki są. Razem wyleciało. Ten grzejnik naprawdę stawiał opór. Myślę, że całe zasilanie i powrót był zawalony gruzem do niego. I patrzcie, co tu było. Zaczynało się grubo, jest jeszcze grubiej. Ale... A, sorry. Wróciłem kamerę, zapomniałem. No tak. Tak to wygląda. Zaraz się kończę piętro płukać, parter wypłukany. Idę zaraz jeszcze wypłuczę piwnicę, ale myślę, że tu jeszcze trochę zejdzie, bo trzeba wyczyścić dach, aż nie będzie w ogóle tego. Mordo, jeśli ci nie grzeją grzejniki, masz cały czas problem z ich regulacją, pompa i sita się zapychają, dzwoń do mnie, a na pewno ci pomogę. Płukanie instalacji rozwiązują dużo problemów, pomagają konserwować i wydłużać żywotność instalacji. A poza tym jeszcze zmniejszają koszta ogrzewania dzięki temu, że instalacja jest czysta i ma większą sprawność. Nie czekaj, aż wszystko stanie i nie będzie się w ogóle nic nie dało zrobić. Dlatego kontakt do mnie znajdziesz na Facebooku. Podepnę jakiś tutaj komentarz. Działamy na terenie Białegostoku i ościennych województw Podlasia. Dlatego jak masz jakieś pytania, dzwoń, pisz. Możesz obejrzeć dzisiejszą realizację na YouTubie. Dlatego zapraszam i nie bójcie się tego. Wiem, że to jest nowość, ale potrafił ratować życie. Słyszycie nade mną woda hula, ale to jeszcze nie wszystko, bo dopiero będę schodził do piwnicy, ale jeszcze chcę wypłukać w drugą stronę instalację, żeby mieć stuprocentową pewność, że nic tam nie zostało w leżakach. Tak to mniej więcej wygląda.
Teraz mam tu zasilanie wpięte, a chciałbym się wpiąć zasilaniem w... No, nie zasilanie w zasilanie, tylko zasilanie w powrót i żeby w drugą stronę dmuchało i pruło. Żeby wypłukać wszystko, co zostanie w leżakach, żeby nie było żadnych farfocli, grud, bo teraz to wylatuje taka rdza i kamień, że to głowa mała, że to tyle czasu działało. Ale w końcu przestało, więc dlatego tu jestem. No, zobaczycie później efekt końcowy, a ja teraz biorę się za robotę. Mam tu grzejnik w tym samym pionie, co wcześniej był problematyczny. Stukałem tu, się odetkało. Widocznie gdzieś tutaj w tych kształtkach stoi szum. <laughs> Trzeba trochę pokręcić zaworkiem, poluzować. O, tu jest zakręcone. Tego może nie idzie. O, od razu poszło. No, czasami się zatnie w takim miejscu, że nie wiadomo co robić. Ale jak ktoś ma doświadczenie, to wie. Dlatego ja tu jestem, a nie kto inny. <laughs> Samochwała, nie? <laughs> To wyjęcie, no tak o wygląda. Cały czas te grube frakcje się zbierają. Często czyszczę, dlatego to nie wygląda tak spektakularnie. Ale wolę mieć czystszy bagnet i bardziej efektywny niż nie czyścić i żeby to wyglądało dla zdjęć. Dlatego tak o. Nie wiem, czy mam to nagrywać każde wyjęcie, czy nie nagrywać. Ale teraz spłukę trzeba parter już czystą wodą. Przelewam. No to o tak o, zaraz do piwnicy będę schodził. Ale to i tak wcześniej sprawdzałem, to już było podobnie. To znaczy nie, bo teraz nie czyściłem go jakiś czas i wcześniej tylko rzuciłem okiem. To było podobnie. Chyba już nic takiego nie wypluło, ale zaraz sprawdzę, jak oczyszczę go. Update'cik, bo przełączyłem teraz sobie zasilanie pompy w powrót instalacji i na odwrót. Zasilanie w powrót pompy. No i płuczę teraz leżaki głównie, aby to wypluło wszystko do pompy, do osadnika magnetycznego, znaczy separatora. To jeszcze z pół godziny porobię i będę płukał piwnicę. Hej moi mili, płuczę już teraz piwnicę. Tu mam wpięte w zasilanie, a tutaj mam powrót z piwnicy. Tutaj jest on wpięty w Do kotła w powrót i tam, o, nie wiem, czy to widać. O, teraz widać, tam jest powrót z piwnicy. Nie wiem, kto to robił tą instalację. Te podpięcie, no ale jest spartolone. Zobaczymy, czy klient będzie chciał to przerobić, czy będzie czekał zobaczyć, aż czy to działa, czy to nie działa. Zobaczymy. Możecie jak to zobaczyć, jak to jest zrobione. Albo tu od tej strony, o. Tutaj jest ogólnie zamontowana pompka do CO. Tu jest zawór czterodrogowy, zasilanie. Tu powrót. Tutaj jest zasilanie na... Nie, to jest powrót od grzejników z góry. Ogólnie, ale tu mam teraz zawór, bo cały czas woda mi leciała. No, takie nie wiadomo co. To jest powrót od wężownicy. To jest zasilanie wężownicy w zasobniku. I takie o. Nie ma zaworu schładzającego. Tam, gdzie on powinien być, to jest... Czy może tam nie powinien być zawór schładzający, ale gdzieś w tej okolicy. A nie ma. A instalacja zamknięta. Tak więc... No, patałachy robią w tym kraju nieraz. A tam pierdolisz pan. Zacząłem właśnie ostatni etap całego płukania, czyli przelewanie zimną wodą. Chwilę czekam, aż się pompa napełni. Zbuforuję trochę wody. Mam słabe przyłącze do wody, więc trochę trzeba poczekać. No ale zaraz będzie czysto i będzie można oficjalnie napełniać instalację czystą wodą, zalać inhibitor, odpowietrzyć i odpalić kocioł, żeby sprawdzić, czy wszystko działa. Ostatnie wyjęcie bagnetu. Efekt zadowalający. Czas na odpalenie. Kociołek odpalony, nagrzewa wodę i systematycznie jest dopełniana instalacja. Wszystko już tu złożone zostało. Czekamy na efekt w postaci grzejących grzejników. No, zostało mało tej roboty. Jest godzina 18:33. Moi drodzy, jest godzina 21. Czas na małe podsumowanie dzisiejszego płukania. Instalacja była 40-letnia, używana co najmniej 30 lat w układzie otwartym, z kotłem, oczywiście śmieciuchem. 5 lat była w zastoju i teraz od 5 lat jest w użytku. Oczywiście odkąd jest w użytku, były same problemy z zacinaniem się, z problemami z odpowietrzaniem, chociaż to przyjęło się, że Jak zimny jest grzejnik, to jest zapowietrzony. Otóż nie zawsze. Jak jest zapowietrzony grzejnik, to on jest zimny tylko u góry, a najczęściej w rogu, gdzieś tam u góry w rogu grzejnika. Natomiast jak jest cały zimny, albo całkowicie zimny na dnie, to oznacza, że on jest zamulony. Zamulony, zabity kamieniem, może być oblepiony, mogą być małe przekroje na rurach i przez to za małe są przepływy na grzejniku, żeby go wystarczająco ogrzać. No. Reasumując, klient zadowolony, ja jestem zadowolony. Bardzo dobre efekty praca przyniosła. Grzejnik, który prawdopodobnie mówili, że nigdy nie grzał, <laughs> albo przynajmniej niedogrzewany był. Hula teraz jak złoto, jakby ktoś nowy grzejnik zamontował i odpalił. No co ja mogę powiedzieć? O instalację tak samo jak o zdrowie trzeba dbać. Instalacja też może się zepsuć i wtedy jak jest zaniedbana, a wymiana całej instalacji często wiąże się z remontem domu, może pochłonąć tysiące, a nawet dziesiątki tysięcy. A tak tutaj no 14 godzin płukanie. Może to nie jest najtańsza rzecz, ale przynajmniej macie spokój na lata i można kilka lat wymłodzić sobie instalację, żeby była zdrowa, służyła Wam długo, no i przywrócić jej pełną sprawność, a nie tylko lecieć na oparach. Tak więc dziękuję Wam za uwagę. Zostawcie jakiś znak po sobie, najlepiej komentarz, jakiś like, subskrypcję, to tam jak chcecie. No i jeśli jesteście zainteresowani płukaniem, zapraszam Was do kontaktu. Zostawię gdzieś albo w opisie, albo w tym jakimś komentarzu swój kontakt. Możecie pisać do mnie, ja wam podajcie jakieś swoje instalacje, zrobię Wam wycenę. Jak będziecie zadowoleni, możemy się ugadywać na jakiś termin. Mi tam sioryba. No, zostawię tutaj też jeszcze jakiś slajdzik. O, to jest dobry myśl. Tak, więc dziękuję za uwagę. Klient zadowolony, ja zadowolony. Instalacja również zadowolona, więc nie ma co przedłużać. Kończymy. To cześć.